Ale serna co to za beat, ja pierdolę Gdzie oni grają, tutaj, tutaj Lecimy kurwa tutaj Jebać stare papy Oczywiście witam Państwa na największym branżu, po dalej! Yes. A z tej strony gdzie chyba no, no. najdłużej cię tak. Lecimy brunetki, błędynki, a ja wszystkie Was dziewczynki, to zapraszam do sypialni, lubię wieczór, treningi, ale zanim ściągniesz trinki, to rozeje nam te dźwięki, bo dziś wiesz, a gruby melasz na parkie, dobre świnki Leciszyk na panele, widzisz, zapotał węgielek, sąsiad, Odleje się wigrać w kubkach z szeki, dupa po pizzach, jakiś pan odosobnie świeciacz. Wszystko od kibra. Znowu dziś miałoby być tylko jedną piwą, aż się rozwinął tak. rais rais dawai ke no